Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Might and Magic 6, 7, 7, 7, 7, Might and Magic 7. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. W poprzednim odcinku wybiliśmy stadowarzek. A co to jest na horyzoncie? Działo?
Choć zostaliście pokonani, śmierć nie jest wam dzisiaj pisana.
What?
Powróćcie do świata żywych.
What the hell was that? Jeszcze raz. Jeszcze raz. To jest jakiś bug? Tak, to jest zbagowane, moi drodzy. Gram na wersji antologii Might and Magic. Dlatego mamy dzięki temu wersję polską. I to jest wersja gry, która nie została spatchowana, nie została potraktowana najnowszymi patchami gry. Dlatego też mogą w niej pojawić się pewne błędy, o których powiem. Te błędy są kluczowe właściwie dla ukończenia rozgrywki. Dlatego też musimy się ich wystrzegać. Dobra. Julius Vandelf, Michael Pawuloniasty i Wicek stają przed wrotami, właściwie wejściem do świątyni Księżyca. Od wejścia do tej groty słychać tylko odgłos kapiącej wody i dziwne, niezidentyfikowane piszczenie. Ja wiem, nie przeczytałem w poprzednim odcinku, jednym z poprzednich odcinków nie przeczytałem do opisu jaskini smoka. I raczej tego nie zrobię, bo nie będziemy już tutaj wracać do tej jaskini smoka, ale trzeba mieć to na uwadze. Lochy Might Magic 7. Ostatnio, słuchajcie, oglądałem, zagrałem jednego z zagranicznych let's playerów, który mocno narzekał na tą część gry.
Na tą część gry mocno narzekał. I dopiero w sumie niedawno, znaczy niedawno, w momencie, gdy usłyszałem jego wywód na ten temat, zauważyłem, że ma rację. Lochy w Might and Magic 7, w przeciwieństwie do Might and Magic 6, są robione na jedno kopyto.
Zrobione.
Wy to zauważycie. O proszę, zbroja skórzana. Którą ubierze kto? Dobra, trzymaj to na razie u siebie. Jak mówiłem, lochy są robione na jedno kopyto w tej grze i łatwo to zauważyć w późniejszych etapach, ale powiem tak, wszystkie jaskinie wyglądają tak samo. Wszystkie lokacje wyglądają tak samo. Z drobnymi tam może wyjątkami, ale generalnie cała gra, ponieważ przeszła z takiego kolorytu wesoło kolorowego, barwnego, na taki bardziej stonowany i poważny.
Nie mam pojęcia.
Nie masz pojęcia. No dobrze.
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia.
Dobrze. Zidentyfikuję to w takim razie. Ponieważ... Włócznia. Do sprzedania. Ponieważ Might and Magic 7 przyszło bardziej takie stonowane kolory, bardziej taki poważniejszy klimat. To też odbiło się na lochach, o ile tam w Might and Magic 6 były lochy bardziej takie kolorowe, radosne, może nie radosne, ale no miało swój urok, tak? No to tutaj jest trochę inaczej i trzeba się wystrzegać pająków tutaj. Jezus! Pająki mogą nas zatruć.
Na pomoc!
Dobra, wychodzimy.
Ulecz go, ktoś jest mocno ranny? Nie, tylko ty. Dobra. Nie powinienem stać tyłem do wroga. To jest błąd podstawowy. Pająki niestety nic po sobie nie pozostawiają, to jest trochę kiepskie. Co ciekawe, pająki w tej tylko części gry się pojawiają.
Na pomoc!
Ała!
Na pomoc!
Omdlenie.
Na pomoc!
Czarna wdowa, cholera. O, pięknie, trucizna.
Na pomoc! Na pomoc!
Traf sobie w niego. Dobra. Okej. Ty miałeś gdzieś tutaj właśnie leczenie trucizny. Ale wiecie co? Ja sobie to leczenie trucizny zachowam na później. Bo względnie blisko tutaj mam healera. Do którego sobie zaraz wrócę właśnie. No i to już nie ma żartów, jeśli chodzi o... Weź go podnieś.
Weź się chociaż ozdrów, żeby musiał tylko zapłacić za... O, to już się nie ozdrowisz. Dobra, trudno.
Czy potrzebujecie leczenia?
Idziemy. 20 sztuk złota. Ja
Idźcie w pokoju.
Skandal! Gdzie ja lezę? Idziemy w drugą stronę. No i jak mówiłem, Might and Magic 7 ma bardziej stonowane takie kolory, nie? Z tego, co zauważyliście zapewne. I to wciąż Might and Magic 7. Tu wciąż są potężne potwory. Tak będzie lepiej. Dobra. Bum. Ha! Udało się. Okej, mamy kolejną skrytkę. Michael. Dobrze. Wieśniaczy kapelusz. Tego nie potrzebujemy. My potrzebujemy strojnego kapelusza.
Nie mam pojęcia.
Okej, to idzie do ciebie.
Nie mam pojęcia.
What? Nie wiesz, co to jest? Trzeba ewidentnie tobie zainwestować
Nie mam pojęcia.
w identyfikację. Obsydian. Obsydian jest katalizatorem, jeśli mnie pamięć nie myli. I służy do tworzenia mikstur. Zapis profilaktyczny. Dobra, idziemy dalej. Okej. Tu są dalej szczury. Jezus, pająki!
Tam są skarby, ale też są nietoperki. Czy coś jeszcze? Nic. Dobra. Czy to jest amulet?
Nie mam pojęcia.
Tak, to jest amulet. Dobra, i złoto. Bierz to złoto. 100 sztuk złota. Ojej! Teraz czeka nas piękna po prostu zabawa ze szczurami. Okej. Ostrzelać wszystkich. Dobra, i się wracamy. Jest niestety, niestety tego dużo. Aczkolwiek nasz mag daje sobie całkiem zradę. Okej, tu trzeba uważać, tu jest pułapka. O. No chodź, tu wyłaź. Nie chcę się z tą użerać. Dobra. Wychodzimy. I pyk! Coś tu jest? Tu nic nie było chyba, z tego co pamiętam. Dobra. Mamy dwa wejścia. No tak. Otwieramy tutaj. I uwaga, uwaga, mamy tutaj naszych dobrych znajomych z zawodów. Przyjmijcie się na baczności. Jasne, jasne. Dobra. To generalnie mamy Mamy możliwość zebrania zwojów z zaklęciami i zasadniczo jest to no całkiem, całkiem oferta. Dobra, tu z kolei mamy czerwoną, pulsującą na czerwoną ścianę, to jest oznaka tego, że to jest tajne przejście i to przejście będzie zawsze oznaczone. Inne przejście już takie nie będą. Dobra. Okay. Płytka, muszla, eliksir. Co tam było? Płytkę, mam instrument muzyczny. A no tak, przynieście strojny kapelusz sędziemu. Co jeszcze strojny kapelusz nam brakuje, ale to strojny kapelusz za chwilę będziemy mieli. Okej, co to za księga? Przebudzenie. Aha, no to do sprzedania. Czasami w tych biblioteczkach mogą pojawić się zaklęcia na zwojach albo zaklęcia w księgach. To na księgach oczywiście są znacznie lepiej opłacalne. Co to za zaklęcie? Światło pochodni. Już znam takie zaklęcie. Dobrze. No, oczywiście zaklęcia na księgach są znacznie lepiej opłacalne, ponieważ są to zaklęcia, których się można nauczyć. Niemniej warto pamiętać o tym, że te zaklęcia z ksiąg czasami są droższe, jeśli chodzi o wartość w sklepach. A jeżeli my już znamy to zaklęcie, to takie sprzedanie takiej księgi nie jest niczym złym. Dobra, tu będzie, zdaje się,
Jak leci.
Sal rekini ząb. Świątynia. Co można powiedzieć o świątyni?
Świątynia nie jest zbyt bezpieczna, powinniście bardzo uważać. Nigdy nie wiadomo, co lub kto pragnie waszej śmierci. Mhm. Dobra, tu się przyda włamywacz. Czy chcę tworzyć eliksiry? Nie. To pójdzie zatem do
Nie mam pojęcia.
naszego sprzedawcy. Stara tarcza na cholerę mi to. Dobra. Warto mieć nawyk. No chwila, czy to jest lepsze? O, to jest dobry sztylet, więc trzeba niego uważać.
Nie mam pojęcia.
Rogaty hełm plus 2.
Nie mam pojęcia.
Okej. Na sprzedaż, na sprzedaż. Trójząb. Pokaż mi to. 1D9. Od 2 do 12. A tu 1 do 9, tylko że to ma plus dodane plus 1K9, czyli 2D9, czyli w tym przypadku 2D18, czyli jest lepszy. Dobra, czyli to idzie na sprzedaż. On jest zawalony całkowicie jego plecak. Pięknie. A zostało nam jeszcze dwa, nie, trzy nawet. Miecz! Idzie do niego.
Nie mam pojęcia.
Bo od tej pory
Nie mam pojęcia.
niezidentyfikowane przedmioty będziesz ty nosił. Idzie to do ciebie. To też idzie do ciebie. Jeszcze raz. Dobra, jeszcze dwie nam zostały do tego typu szuflady. Leczenie osłabienia. Dobra. Leczenie osłabienia. Idzie to tutaj. Młot. Dobra, skórznia niech pójdzie tutaj. No i teraz uwaga.
Jak leci.
Oddajcie ten kapelusz.
Zatrzymamy kapelusz. Oni teraz nas zaatakują. O cholera.
Choć została.
No dobra, no dobra, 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 dobra.